Znajdujemy się w serwisie Autostrefa przy ulicy Towarowej 29 w Jaśle. Od 7 lat zajmujemy się ogólną mechaniką pojazdową, przygotowaniem samochodów do motorsportu, szczególnie pojazdów marki Honda. Jako pierwsi w regionie oferujemy Państwu dynamiczną wymianę oleju w automatycznych skrzyniach biegów.
W trakcie procesu dynamicznej wymiany oleju w automatycznej skrzyni biegów korzystamy z najlepszych na rynku olejów i środków, dzięki czemu układ zostaje w 100% oczyszczony. Ważne jest również to, że nie dochodzi do mieszania starego i nowego oleju, co często jest przyczyną nieprawidłowego funkcjonowania skrzyni biegów. Procedurę tą powinno się powtarzać średnio co 50-60 tysięcy kilometrów. W trakcie dynamicznej wymiany oleju, w przeciwieństwie do tradycyjnej wymiany, zostaje wymienione 100% starego oleju na nowy. W tym momencie mogą Państwo zobaczyć różnicę pomiędzy starym a nowym olejem. Zapraszamy do naszego serwisu. Gwarantujemy najwyższą jakość oferowanych usług. Autostrefa Konrad Bukowski, ulica Towarowa 29 Jasło. Telefon 665 370 040 oraz 791 293 993.